Znajdujemy się na miejscu realizacji drugiego etapu inwestycji pod nazwą Budowa drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską. Miejsce to Nowakowo, które jako wyspa jest połączone z lądem stałym mostem, mostem pontonowym, stanowiącym w tym okresie przed inwestycją przeszkodę nawigacyjną, ze względu na to, że rozpięcie mostu przy wysokiej wodzie powoduje brak możliwości spięcia tego mostu. To jest taka część bardzo spektakularna, jeśli chodzi o rozwiązania budowlane. Most będzie miał rozpiętość przęsła 103 metry i będzie się obracał wokół pionowej osi obrotu, czyli będzie odwodzony, a nie zwodzony. Ten most będzie również miał rozwiązania drogowe, które prawie 2 km dróg zarówno jezdni, jak i rowerowych i ciągów pieszych. Druga część realizowana równolegle to jest obudowa rzeki Elbląg na długości 10,4 km.
W kwietniu mija rok od podpisania kontraktu na realizację etapu drugiego. Przedsięwzięcie składa się z trzech podstawowych elementów. W tej chwili znajdujemy się w miejscu, w którym budowany jest most obrotowy. Podstawowym etapem jest budowa obudowy brzegu na długości około 10,5 km. Ta obudowa brzegu wykonana z grodzic stalowych ma pozwolić na wykonanie nowej drogi wodnej o szerokości w dnie 60 metrów, a w rejonie tych największych utrudnień na wysokości Nowakowa do szerokości w dnie 40 metrów. Myślę, że rozwiązanie drogowe zaprojektowane przez konsorcjum projektowe Mosty Projmors bardzo przyczyni się do poprawy komunikacji w tym rejonie. W trakcie realizacji wykonujemy też nowe odcinki dojazdowe do posesji mieszkańców. Na wschodnim brzegu jesteśmy w tej chwili na mniej więcej 24% realizacji, jeśli chodzi o wbijanie ścianek szczelnych. Na brzegu zachodnim mniej więcej na poziomie 20%.
Aktualnie na budowie wykonujemy roboty hydrotechniczne, które są to pogrążanie ścianki szczelnej, roboty przedtem roboty rozbiórkowe istniejących umocnień. Także wykonujemy roboty mikropalowe oraz rozpoczęliśmy roboty żelbetowe.
Podczas robót rozbiórkowych także robimy roboty podczyszczeniowe. Wykonujemy także aktualnie roboty przy obiekcie mostowym, nowym moście w Nowakowie. Są to roboty związane z instalacją kleszczy na ściance szczelnej oraz przygotowywaniem platform pod wzmocnienie podłoża oraz wykonanie pali CFA pod przyczółki mostowe. Wykonujemy także roboty związane z przełączeniami, usuwaniem kolizji oraz roboty wodociągowe i instalacje sanitarne. Ścianki szczelne instalujemy z wody oraz z lądu. W chwili obecnej mamy 4 zestawy, które pracują z wody oraz 3 zestawy, które pracują z lądu. I mikropale są instalowane za pomocą 3 kotwiarek i w najbliższym czasie będziemy mobilizowali następne 3 kotwiarki, które będą kotwiły ściankę z wody. Na budowie mamy około 12 jednostek pływających pontonów, co obsługujemy także pchaczami. Musimy tutaj pogrążyć ponad 9,5 tysiąca sztuk grodzic, wykonać ponad 4,5 tysiąca mikropali, które dają łączną długość ponad 163 km mikropali.